Moving your body, come on, feel the beat. Let it get stronger. Come on, dance with me. Get up, I want out to win you. I'm lucky feeling right. I can't stop, won't stop, 'cause I'm feeling good. It's alright. Alright.
Dzień dobry, Katarzyna Urbańska, witam w kolejnym odcinku programu Okiem byłej frankowiczki i znów w wyjątkowych okolicznościach hotelowych, ale bardzo merytorycznie i prawniczo będziemy rozmawiać o sprawach frankowiczów z mecenasem, adwokatem Patrykiem Szpurą. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa również.
No to na początek zacznijmy od tematu, który chyba tak najbardziej dzisiaj interesuje frankowiczów, czyli upadłość Getin Banku. Bank jest już w procesie upadłościowym. Nie wszyscy zdążyli pozwać bank. Co mogą zrobić ci, którzy jeszcze tego nie zrobili? I co mogą zrobić ci, którzy pozew złożyli, ale nie mają na przykład wszystkich dokumentów? Masz jakieś rady?
Ci, którzy pozwu jeszcze nie zrobili, powinni zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, wystąpić do banku o wszelką historię wykonywania umowy kredytowej, a następnie złożyć pozew.
Mhm.
Jest to najlepsza i w tym momencie możliwość z bardzo prostego powodu. Póki kredytobiorca nie wystąpi tak naprawdę na drogę sądową, można powiedzieć, że nie będzie miał wierzytelności. Na pewno syndyk nie będzie brał pod uwagę jego wierzytelności w stosunku do banku, czyli w dużym skrócie nie będzie brał pod uwagę tego, że bank musi mu oddać pieniądze. Tak naprawdę, jeżeli w tym momencie y, osoby posiadające kredyt w Getinie ten moment prześpią y, i nie złożą tego pozwu, nie zaczną działać, mogą mieć na pewno utrudnioną, utrudniony proces uzyskiwania tych pieniędzy, a być może go sobie już zupełnie zamkną.
Mhm.
Ja bym rekomendował tym bardziej śpieszyć się, zwłaszcza pod uwagę, biorąc to, że nie mamy pewności, czy po tym Getinie zostanie jakiś majątek. W sumie powinien, prawda?
No właśnie, bo to nie jest bank, który nie miał pieniędzy w momencie, w którym upadał, czy znaczy cały czas jest w procesie upadłościowym, tylko te pieniądze ma. No, nie był zadłużony wobec instytucji państwowych, wobec Skarbu Państwa, wobec Urzędu Skarbowego, więc gdzieś te pieniądze chyba są.
Są na pewno i jestem przekonany, że duża część się znajdzie na pokrycie tych zobowiązań, więc jest to moment, żeby działać, bo może być sytuacja taka już, że gdy dojdzie do tej, można powiedzieć, że realnej już upadłości banku, gdy zacznie syndyk zgłaszać wszystkie wierzytelności, pominie naszą wierzytelność, ogłosi to w monitorze sądowym i gospodarczym, my to przegapimy, mamy tam zaledwie chyba czternaście dni, z tego co pamiętam, na zgłoszenie swojej wierzytelności, to zostajemy z, z niczym.
No właśnie, a tak to sobie zaklepujemy kolejkę, mówiąc brzydko, u syndyka, jeżeli będziemy odzyskiwać ten nasz majątek.
W dużym skrócie właśnie tak to wygląda. To jest, yy, można powiedzieć, sprawa trochę bezprecedensowa w naszym kraju, ale yy, Jakby przepisy mówią, i jakby jest to oczywiste, że pierwszym, najważniejszym krokiem, który byłoby, powinno być pozwanie banku.
Mhm.
I radziłbym się śpieszyć w tym momencie, bo Getin, z tego co patrzymy, stara się szukać już najróżniejszych sposobów, żeby omijać nawet, mogę powiedzieć wprost, omijać prawo.
Mhm.
Mieliśmy sytuacje, w których to Getin nie chciał respektować prawomocnego postanowienia o zabezpieczeniu, wskazując na przepis o tym, że co do podmiotów w upadłości nie może być zabezpieczenie stosowane. I to, przypomnę jeszcze raz, mając prawomocne postanowienie, to równie dobrze.
To tak jakby sąd nie znał przepisów prawa i wydał wyrok bez takich przepisów.
Tak. Tak. Tak jakby to, to równie dobrze kredytobiorca powinien odpisać w tym momencie, <laughs> tak sobie żartowaliśmy, powinien odpisać, no zgodnie z przepisami ta umowa jest nieważna, to ja nie płacę kredytu w takim razie, skoro sobie jednostronnie możemy, no, no działać, tak, działać jako sąd, po prostu.
Nie respektować przepisów sądu.
I tak samo słyszałem o tym, że Getin utrudnia wydawanie zaświadczeń, więc też radzę zrobić jak najszybciej, żeby je uzyskać i móc wystąpić na drogę sądową, bo wyraźnie widać, że nic im nie zostało do stracenia.
Mhm. A jak nic nie zostało do stracenia, to faktycznie będą szukać każdej możliwości, żebyście to wy byli tą stroną, która poniesie wszystkie koszty, znowu wszystkie koszty e, toczącej się teraz upadłości, prawda?
I tak, i też ja właśnie myślę, że kredytobiorcy już pewnie nauczyli się na własnym doświadczeniu, że jedyne, co daje im realną szansę odzyskania pieniędzy albo w ogóle jakiejkolwiek rozmowy, walki z bankiem, jest pozew. Prawda? Czekaliśmy wiele lat na ustawy, ustawy się nie pojawiały. Na rozporządzenia jakiekolwiek, nic takiego się nie pojawiało.
Mhm.
Kary U O K I K były, no nie oszukujmy się, rażąco niskie, często były uchyle, uchylane.
Tak, często nawet jednego kredytu frankowiczów nie pokrywały, a to były niby kary, które miały odstraszyć przed stosowaniem klauzul abuzywnych.
Tak, tak,
Więc jeżeli to były takie formy zabezpieczenia konsumentów, no to trochę faktycznie śmiech na sali.
tak, więc to nie zadziałało. I jak zresztą wiem już od aktualnych, prawda, rządzących polityków, usłyszeliśmy informację, że kredytobiorcy złotówkowi potrzebują pomocy, a frankowi nie, bo sobie radzą w sądach, więc sami wskazują, że trzeba pójść do sądu. Jeżeli Getin robi jak na chwilę obecną takie ruchy, które są na granicy prawa, można powiedzieć, bo po prostu nie respektują orzeczeń, utrudniają, yy, utrudniają, jak powiem, odzyskanie pieniędzy przez kredytobiorców, to yy, nie można liczyć na to, że w tym momencie jakaś instytucja uderzy pięścią w stół i powie: nie, macie respektować zabezpieczenia, macie szybko wydawać zaświadczenia.
Mhm.
Yy, tego raczej nie będzie. Ostatnio mieliśmy nawet sytuację taką, że przy spłaconym kredycie w całości, już getinowskim i wygranej sprawie, yy, gdzie pierwotny pozew nie, nie obejmował wszystkich kwot, bo kredytobiorca cały czas je wpłacał, kredytobiorca chciał wystąpić o kolejne zaświadczenie i otrzymał informację z Getinu, że Getin nie widzi podstaw do wydawania takiego zaświadczenia, bo umowa jest nieważna.
Mhm.
No, no ładnie, pani się śmieje, ale
Czyli tak naprawdę zastosowali wyrok sądu, <laughs> który usłyszeliby za jakiś czas. No ale tak jak wspominaliśmy, sami sobie stali się sądem i trochę to jest działanie nawet nie na granicy prawa, tylko jakiś, jakaś forma bezprawia.
tak, tak.
Kolejną instytucją, która teraz właśnie będziemy płynnie przechodzić do tego, co piętnastego czerwca będzie działo się w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, tam na wokandzie Getin Bank ponownie. I teraz chodzi o zabezpieczenie roszczenia, bo sąd w Warszawie zapytał właśnie, czy w związku z tym, że istnieje duże prawdopodobieństwo nieważności umowy, może sąd zabezpieczyć roszczenie, tak żeby klient nie płacił dalej rat.
Tak, i to dotyczy, to będzie dotyczyło nie tylko Getin, to się odbije na absolutnie wszystkich bankach.
No właśnie, Getin jest tym bankiem, o którym tutaj mówimy konkretnie, ale to będzie wyrok, który będzie do wszystkich tego typu spraw się...
Tak. Tak. Tak i y, tak naprawdę no, przy wniosku o zabezpieczenie musimy spełnić dwie przesłanki: uprawdopodobnienie roszczenia i interes prawny. Interes prawny zawsze ciężko jest udowodnić. To jest zawsze ta, to jest zawsze ta instytucja, którą trudno jest tak w pełni przekonać sąd, niestety.
Mhm.
Dlatego też co do przedsiębiorców niedawno doszło do pewnych zmian takich, że mają to bardzo ułatwione i też ktoś zwrócił uwagę, że również tak powinno być przy konsumentach. Ja się z tego powodu bardzo cieszę. I nie spodziewamy się innego wyroku niż takiego, żeby był na korzyść frankowiczów. On jest, samo pytanie jest zadane w sposób bardzo taki, nie chcę mówić, że korzystny, <laughs> ale widać wyraźnie tak.
Sugerujący interes prawny po czyjej jest stronie.
Tak, dokładnie. I tak właśnie powinno być. Skoro konsument, który już no, mamy domniemanie, że umowa jest nieważna, no to po co ma dalej ją wykonywać? Z jednej strony można powiedzieć, że umowa cały czas obowiązuje, z drugiej strony przypominajmy, przypominajmy cały czas, mówmy o tym, że, roz, że po drugiej stronie mamy podmiot, który wykonał, wykorzystał swoją dominację na rynku, na tym, że tak naprawdę miał w garści, bar, no, bo można powiedzieć, że wszystkich konsumentów, którzy chcieli wziąć kredyt, cała ta instytucja bankowe rozdawały karty, stosowały klauzule niedozwolone, o których wiedziały, że są niedozwolone, więc nie chcę tu mówić, prawda, że to jest takie, było jakieś oszustwo, żeby tak to prawda, używać już tutaj określeń z prawa karnego, ale no każdy niech sobie wyciągnie wnioski, jak takie podmioty.
Mhm. Ale mówiąc o moich emocjach, ja czuję się oszukana.
I ja się,
Faktycznie <laughs> czuję się wkręcona w coś, co z założenia miało mi zaszkodzić.
ja się nie dziwię. I mogę tak jeszcze tylko wspomnieć, że ostatnio zauważyliśmy niesamowity wzrost kontaktu przez y, pracowników banków z kredytobiorcami, to nawet takimi, którzy nigdy nawet nie wystąpili o żadną reklamację czy wniosek. I słyszałem nawet w takich y, sytuacjach, że dzwonią z banku na przykład P K O i mówią, że jest oferta ostatnia, trzeba szybko, bo zostało trzy dni i potem już od już jej nie będzie nigdy tej oferty.
To też pokazuje, w jaki sposób y, oni przewidują, co się wydarzy piętnastego czerwca. Nagle
Bo to będzie też to korzystanie z kapitału, prawda? Czyli coś, czego oni bardzo się boją, bo tutaj widzieli dla siebie szansę, żeby w jakiś sposób zastraszyć frankowiczów i jeszcze odzyskać to, co tak naprawdę mieli zapisane w tych niedozwolonych umowach.
nawet większe.
Nawet większe, dokładnie.
<laughs> Nawet większe. Tak. I to <laughs> jeszcze, to niestety ten granat, który szykowali, wybuchł im prosto w twarz, jak wiemy.
<laughs> Tak.
<laughs> Gdyż okazało się, że to kredytobiorcy mogą żądać wynagrodzenia, a nie, się okazało się. Okaże się, tak, że tak powinno być.
Rzecznik zasugerował.
Dowiemy się, prawda, wszystkiego już niedługo. Poza tym, że to zabezpieczenie jednocześnie, naszym zdaniem, pójdzie w naszą, jakby w naszą stronę, co z pewnością również będzie się wiązało z tym, że mnóstwo wniosków o zabezpieczenia pojawi się w sądach, więc też warto byłoby się zastanowić, żeby złożyć to może trochę wcześniej, żeby już w momencie rozpatrywania przez sąd to orzeczenie było, ale nie być w tej wielkiej fali wniosków, które padną zaraz po wyroku, bo padną, bo to będzie znowu to samo, co było przed Trybunałem.
Mhm. Mhm. Tak. Wyroku, dokładnie. Jak mówimy na to u nas wewnętrznie, cuenami.
Słenami. Jak potem kredytobiorcy mnie pytają, czy mam jakoś to przyspieszyć, czemu te sprawy tak długo trwają? Dlatego, że ktoś zawsze czeka się do momentu, aż będzie ten wyrok, <coughs> zamiast złożyć, przepraszam, zamiast złożyć wcześniej i być już przed tą kolejką. Należy zawsze o tym pamiętać, żeby to jak najszybciej, bo niestety teraz, gdy rozmawiamy z klientami i, i widzą, ile muszą czekać i mówią, ojej, ale inni już mają pieniądze, czemu my nie mamy, a czemu to oni już załatwili to w tak szybko? Bo wtedy nie było trzystu tysięcy spraw w jednym wydziale. I też, prawda, należy pamiętać, że e, od czasu, kiedy e, wyszła zmiana kodeksu postępowania cywilnego i mamy teraz te, e, to, że składamy pozwy w miejscu siedziby konsumenta, nie wiemy, czy te sądy mniejsze nie będą na przykład chciały się wstrzymywać, trochę to opóźniać, patrząc na sądy warszawskie, jak one będą podchodziły do Trybunału.
Mhm. Tak.
Często tak było wcześniej, że te sądy w innych miastach zawieszały sprawy przy każdej możliwości, przy każdym roku T S U E, nawet gdy dotyczył kredytu denominowanego, a to był kredyt indeksowany, dotyczył zupełnie innego rodzaju klauzul.
Tak.
I może być taka sytuacja, że w tych mniejszych sądach będą sprawy zawieszane i dopiero będą patrzeć na ten wyrok, więc lepiej złożyć jak najszybciej. Takie jest moje osobiste zdanie. Yy, Mieć dobrych pełnomocników, którzy będą wiedzieli, co robić, którzy na każdy taki wyrok będą sygnalizowali sądowi, ok, mamy zmianę, działajmy, nie czekajmy, odwieźmy to, zróbmy jakieś czynności, bo nie robimy nic przez trzy miesiące.
No właśnie.
Sąd, wiadomo, ma mnóstwo, mają sądy tych spraw, zwłaszcza w Warszawie mnóstwo tych spraw. Każdy, każdy chyba już pełnomocnik usłyszał od sędziów, jak to są zawaleni, że z czymś takim się nie spotkali nigdy.
No właśnie.
Ale też y, trzeba pamiętać, że przede wszystkim sąd jest po to, żeby w tym konkretnym wypadku, żeby orzekać, prawda? Sąd nie jest od tego, żeby mieć dużo pracy, mniej pracy. No niestety, w takim razie wypadku należy szukać innych rozwiązań, ale przede wszystkim to kredytobiorcy powinni walczyć o swój interes, jak najbardziej o niego zabiegać, mieć pełnomocników, którzy będą o niego walczyli w sądzie.
I działali szybko. I przede wszystkim tutaj również kredytobiorcy muszą zacząć działać szybko.
Bardzo dziękuję za te wskazówki dla naszych kredytobiorców. Jak widzieliście, mecenas Szpura radzi nam działać szybko, Wam działać szybko, tak żebyście uniknęli tych pewnie spodziewanych kolejek po kolejnych korzystnych wyrokach, orzeczeniach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tylko u nas na bieżąco, najświeższe i najlepiej sprawdzone informacje dla frankowiczów, także warto do nas zaglądać, do wszystkich naszych programów, na wszystkie nasze kanały społecznościowe, bo tam na pewno wskazówki, rady i droga dla frankowiczów do tej upragnionej wolności. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Ja również bardzo dziękuję i dziękuję Państwu.